Siemaneczko, tutaj Wenta. Dzisiaj podsumujemy sobie cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pokażę wam, ile zdobyłem subskrypcji, ile zdobyłem wyświetleń, ile filmików nagrałem oraz co nieco pod koniec jeszcze dodam sobie coś od siebie. Tak więc zaczynajmy. W styczniu nagrałem dwadzieścia filmików. dziesiątego stycznia podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. dwudziestego drugiego stycznia rozpoczęcie serii z Hitman Blood Money. W tym okresie zdobyłem trzy tysiące sto siedemdziesiąt wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to dwieście dziewięć przecinek jeden, a subskrypcji zdobyłem dwadzieścia pięć. Ten rok rozpoczynałem mając osiemdziesiąt trzy subskrypcje, tak więc plus te dwadzieścia pięć daje nam sto osiem subskrypcji. Trzy najbardziej popularne odcinki w tym miesiącu to City Skylines odcinek pierwszy tysiąc dwieście trzydzieści wyświetleń, Thunder Island sezon drugi odcinek dziesiąty dwieście siedemdziesiąt dziewięć wyświetleń oraz City Skylines odcinek drugi dwieście trzydzieści osiem wyświetleń. Przechodzimy do lutego. W lutym nagrałem jedenaście filmików. osiemnastego lutego było zakończenie serii Thunder Island sezon drugi. Zdobyłem w tym miesiącu tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to dziewięćdziesiąt trzy przecinek dwa. Zdobyłem siedem subskrypcji, co na tamten moment daje nam liczbę sto piętnaście. Trzy najbardziej popularne filmiki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy sześćset siedemdziesiąt siedem wyświetleń, City Skylines odcinek drugi sto sześćdziesiąt wyświetleń oraz City Skylines odcinek trzeci czterdzieści dziewięć wyświetleń. Witamy marzec. W tym okresie nagrałem pięć filmików. dwudziestego trzeciego marca rozpocząłem serię z Thunder Island sezon trzeci. Zdobyłem tysiąc czterdzieści osiem wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to siedemdziesiąt dwa przecinek dwa i zdobyłem cztery subskrypcje, co daje nam liczbę sto dziewiętnaście. Trzy najpopularniejsze odcinki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy czterysta czterdzieści jeden wyświetleń, Thunder Island sezon drugi odcinek dziesiąty osiemdziesiąt siedem wyświetleń oraz City Skylines odcinek drugi osiemdziesiąt pięć wyświetleń. No i jesteśmy w kwietniu. Nagrałem tutaj trzy filmiki. drugiego kwietnia zakończyłem serię z Hitman Blood Money. Zdobyłem siedemset czterdzieści sześć wyświetleń.
Czas oglądania w godzinach to czterdzieści cztery przecinek siedem. Ubyła mi jedna subskrypcja, co na tamten moment daje mi liczbę sto osiemnaście. Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy czterysta dwadzieścia sześć wyświetleń, City Skylines odcinek drugi siedemdziesiąt trzy wyświetlenia oraz moje stanowisko dwa tysiące dwudziesty rok dwadzieścia sześć wyświetleń. Witam w maju. Nagrałem trzy filmiki. osiemnastego maja zakończenie serii z Thunder Island sezon trzeci. W tym miesiącu zdobyłem tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to sto trzynaście przecinek dziewięć. Zdobyłem dziesięć subskrypcji, co daje nam łącznie liczbę sto dwadzieścia osiem, a trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy pięćset trzynaście wyświetleń, City Skylines odcinek drugi sto czterdzieści wyświetleń oraz City Skylines odcinek trzeci trzydzieści osiem wyświetleń. Witam w czerwcu. Nagrałem dwa filmiki. Zdobyłem dziewięćset jedenaście wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to sto szesnaście przecinek trzy. Zdobyłem szesnaście subskrypcji, co łącznie daje nam liczbę sto czterdzieści cztery. Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy trzysta dziesięć wyświetleń, City Skylines odcinek drugi pięćdziesiąt dwa wyświetlenia oraz Ostatni Śmiertelnik chapter pierwszy dwadzieścia osiem wyświetleń. Witam w lipcu. Jest to miesiąc, w którym nie nagrałem żadnego filmiku. Zdobyłem tutaj pięćset pięćdziesiąt cztery wyświetlenia. Czas oglądania w godzinach to pięćdziesiąt jeden przecinek trzy. Zdobyłem dwie subskrypcje, co łącznie daje mi liczbę sto czterdzieści sześć. Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to City Skylines odcinek pierwszy dwieście pięćdziesiąt dwa wyświetlenia, City Skylines odcinek drugi czterdzieści siedem wyświetleń oraz Ostatni Śmiertelnik chapter pierwszy piętnaście wyświetleń. Witam w sierpniu. Jest to miesiąc, w którym nie nagrałem żadnego filmiku. W tym miesiącu zdobyłem czterysta dziewięćdziesiąt osiem wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to trzydzieści pięć przecinek cztery. W tym miesiącu nie zdobyłem żadnej subskrypcji, ani jej nie ubyłem, co łącznie daje mi liczbę sto czterdzieści sześć.
Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to Cities Skylines odcinek pierwszy trzysta dziewiętnaście wyświetleń, Cities Skylines odcinek drugi pięćdziesiąt pięć wyświetleń, Cities Skylines odcinek trzeci szesnaście wyświetleń. Witam Was we wrześniu. W tym miesiącu nagrałem cztery filmiki, zdobyłem pięćset trzydzieści trzy wyświetlenia. Czas oglądania w godzinach to dwadzieścia dziewięć przecinek osiem. Zdobyłem trzy subskrypcje, co łącznie daje mi liczbę sto czterdzieści dziewięć. Trzy najpopularniejsze filmiki w tym okresie to Cities Skylines odcinek pierwszy dwieście sześćdziesiąt sześć wyświetleń, Cities Skylines odcinek drugi pięćdziesiąt wyświetleń oraz Bywaj akt pierwszy dwadzieścia jeden wyświetleń. Witam w październiku. W tym miesiącu nagrałem dwa filmiki, zdobyłem pięćset pięćdziesiąt dwa wyświetlenia. Czas oglądania w godzinach to czterdzieści dwa przecinek osiem. Zdobyłem dwie subskrypcje, co łącznie daje mi liczbę sto pięćdziesiąt jeden. Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to Cities Skylines odcinek pierwszy dwieście pięćdziesiąt dziewięć wyświetleń, Cities Skylines odcinek drugi osiemdziesiąt pięć wyświetleń oraz Cities Skylines odcinek trzeci dwadzieścia siedem wyświetleń. Jesteśmy już w listopadzie. Nagrałem tutaj dwa filmiki. Zdobyłem siedemset osiemdziesiąt jeden wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to czterdzieści sześć przecinek siedem. Zdobyłem sześć subskrypcji, co łącznie daje mi liczbę sto pięćdziesiąt siedem. Trzy najpopularniejsze filmiki w tamtym okresie to Cities Skylines odcinek pierwszy trzysta dziewięćdziesiąt jeden wyświetleń, Cities Skylines odcinek drugi siedemdziesiąt pięć wyświetleń oraz Bywaj akt czwarty pięćdziesiąt siedem wyświetleń. No i jesteśmy w ostatnim miesiącu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nagrałem tutaj dziesięć filmików. dwudziestego szóstego grudnia rozpocząłem serię z Stabs the Zombie. trzydziestego grudnia nagrałem filmik Moje stanowisko dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W tym miesiącu zdobyłem tysiąc dziewięćdziesiąt sześć wyświetleń. Czas oglądania w godzinach to dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery. W tym miesiącu zdobyłem pięć subskrypcji, co łącznie daje mi liczbę sto sześćdziesiąt dwa. Trzy najpopularniejsze filmiki w tym okresie to Cities Skylines odcinek pierwszy trzysta osiemdziesiąt jeden wyświetleń, Cities Skylines odcinek drugi sześćdziesiąt dwa wyświetlenia oraz Projekt Elektrownia Prolog sześćdziesiąt dwa wyświetlenia. Teraz możemy porównać sobie cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Także w tym miesiącu zdobyłem łącznie dwanaście tysięcy czterysta czterdzieści dwa wyświetlenia. Czas oglądania w godzinach to dziewięćset pięćdziesiąt dwa przecinek sześć. Zdobyłem również siedemdziesiąt dziewięć subskrypcji. Z początku roku tutaj nagrywałem bardzo dużo odcinków, tylko z czasem się to właśnie tutaj zmieniło, ponieważ na głowie stanął mi właśnie projekt pod nazwą Zrobić własne studio i przez to właśnie miałem tutaj w miarę duży przestój z filmikami i jak możecie zauważyć, jak możecie zauważyć tutaj po czerwcu jest już taki długi okres, w którym nie nagrywałem. Było to spowodowane tym, że skupiłem się bardzo, ale to bardzo na robieniu tego studia i tutaj już we wrześniu od nowa powoli rozpoczynałem nagrywać, aż w końcu przyszedł czas na grudzień, w którym się już porządnie rozgrzałem i w miarę dużo odcinków dla was zrobiłem. Także dziękuję wam za ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty drugi będzie jeszcze lepszy. Cześć!